Przeciwko jesteśmy.
Siemanko, z tej strony Kampi. Dzisiaj gramy y, w Minecrafta na G C dwa. Y, na Bedwarsach ze mną jest Xdaxti.
Siema. W ogóle przeciwko jesteśmy i już spadłem.
No. No właśnie, przeciwko jesteśmy. Spadłeś?
Spadłem, ale nie zginąłem. Ej, no dawaj, wychodzimy z rundy zaraz.
Nie!
Albo nie zaraz. Po tej rundzie wychodzimy, okej? I będziemy razem, okej?
Jezu, jakie tutaj są ceny.
Normalne są.
Budki jakieś sześć iron ingot i sześć golda.
No co? Bo są dobre.
E, my już jesteśmy na środku prawie. <laughs>
Z tego. A my już jesteśmy. A nie, my jeszcze nie jesteśmy. W ogóle, ty. Wiesz co, my na razie mamy sojusz i dawaj na czerwonych będziemy się skupiać. Znaczy nie, na zielonych, sorry.
Dobra.
Na zielonych dawaj. Nie, to my!
Zielony?
Czekaj na złocich! Dawaj na niebieskich. Niebiescy, na niebieskich jest najmniej. A potem dawaj...
Właśnie niebiescy już są na środku.
No właśnie.
My już, my już prawie.
Czekaj, oni... Stają, tam złoto zbierają.
A wy jesteście w żółtych?
Nie, zieloni.
A, dobra. To my już tutaj jesteśmy na środku.
Potem dawaj żółtych, potem dawaj żółtych.
My tutaj, moru, my tutaj niszczymy y, tych, tych niebieskich.
Dobra, niszczymy.
A dobra, my idziemy zniszczyć ich ten. A, dobra, nasi niszczą, żeby nie mogli się tutaj dostać na środek.
Poduszkę im zniszczcie.
Kurde, żółci już są na tym. Na środku.
No to teraz żółtych trzeba, tylko my musimy tam przyjść, a my już jesteśmy...
A ty jesteś zielony?
Tak, zieloni.
Dobra. Ej, a, a skąd żelazo wziąć?
No żelazo jest ten, na twojej wyspie.
A.
To jest, jak jest ta górka, to jest ten, żelazo wydobywa się. Samo.
Czekaj, bo ja jedzenia już nie mam.
Ja już się zbroję zakładam i robię...
Kurde, żółci są na naszym tym, tym. A, dobra, zwaliliśmy żółtego.
Żółci? Dobra, ja biorę mieczyk Sharpness dwa, bo najwięcej mi nie stać. I jeszcze, ko i jeszcze sobie szybko załatwię jakieś jedzenie.
Dobra, ja właśnie sobie teraz jem.
Wiesz co, ja mogę twoich bić, i, a ty moich możesz, ale nie mnie.
Dobra.
No. Sojuszem, my ze sojuszem, ale na razie musimy. Potem zrobimy nie.
Ej, a, a, a gdzie tutaj, co tutaj trzeba zniszczyć? Bo tutaj nie widzę łóżka.
Nic. Łóżka? Łóżko jest na dole. Pod, na kop w kopalni pod dołem.
Nie, ja nie mam u siebie. Zakopali?
No, pod do no właśnie, zakopali je.
Też jest logiczne.
My tutaj całą naszą wyspę murujemy.
A mój pies to się...
O, ile brąza. Dobra.
Ile w ogóle ja żelaza mam?
A zobaczę mieczyk.
Ciągle mam dziesięć żelaza. Czekaj, ja sobie łuk jakiś kupię zaraz. Nie, bo łuk jest za golda. Nie, to ja nie kupuję.
Ja idę po golda.
Czekaj, ja tu...
Biegniemy.
Co jeszcze trzeba?
Go, go, K, A, Ampi.
Nie mam kampi. Dobra, wiesz co, jak te, teraz...
A ty, a ty w jakiej jesteś drużynie?
No zieloni.
A, właściwie widzę tutaj zielony.
A w ogóle wy...
Ej, i Zdaxi, to ty tam jesteś. Ja, zabrałam golda.
Spoko.
Nie gońcie mnie.
Ja idę na żółtych.
A skąd wy macie już takie miecze?
Ale la... Ej, jaki cheater, stary!
Mają cheatera?
No, oni mają cheatera.
Szybko, my, my tutaj blokujemy, bo zaraz pewnie będziecie szli.
Ty, żu żu żółci mieli tego facia, który ma antyknoka, który jeszcze ukrywał, bo się sam cofał.
Tak?
LOL! No.
Za ile ta klata?
Teraz nie mam itemów.
Trzy.
Teraz nie mam itemów. Ej, w ogóle wy nie możecie <coughs> dednąć.
Wiem, właśnie myślę, ty... A, a co? Ty! Zniszczy... Zniszczyli nam?
Tak, bo byli tam złoci, a co?
To gdzie? A, to dlatego już tego łóżka nie mamy.
Taki, dob dobrze, że się chociaż zorientowałeś. Czekaj, albo on miał lepszy miecz. A w ogóle nie wiem, tam ja myślę, że to cheater tam zwykły.
My się tutaj zamurowaliśmy na wyspie.
Boże, kupiłem z pięć tysięcy... Kue.
Czego?
Macie ludzie czapek.
Boże! O kurde, żółci idą!
Masz czapki, facie.
Przygotować się.
Właśnie żółci są najgorsi. Bo oni mają tam huzuni jedno, ale tam przeżyjecie.
Wiem właśnie, my się tutaj kryjemy cały czas na naszej wyspie.
Jedno ch- Czekaj.
Cztery.
Ja, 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 kupuję, ja właśnie idę wam, chcę pomóc, ale muszę mieć zbroję w ogóle jakoś.
E, ty, ten przy X D X T ma zna A.
Mam... Nie pisz! A dobra, tylko oni to widzą, okej. Okay. Co ja potrzebuję? A, to... Kupię sobie to na bogato.
O.
Kurde, jak jeszcze, jeszcze sobie kupię refa.
No.
Refilka sobie kupię, bo musi być. Jednego sobie kupuję, ponieważ więcej mi nie potrzeba. Drugiego bym chciał, ale nie, nie stać mnie. Jestem zbyt biedny.
Murować!
Dobra, jedną pomóc. Na środek idę po jakiegoś golda jeszcze.
My jesteśmy w naszej bazie. Ja- Jakby ktoś biegł y, poza ciebie, to, be, be, y, to będziemy ich bić.
O nie! O nie! To chyba ten cheater. A nie, to nie jest cheater.
Jeden z nas biegnie na środek.
Golden! Stefa? Lol, jaką mi Stefę zrobił?
To jest V I P. Super V I P.
A no. Ja uciekam. Wiem koksa. Patrzcie, mi zrobił Stefę, dlatego, bo mam... Bo patrz, bo ja miałem po pierwsze <coughs> laga i on jeszcze skillofa na mnie szedł, ale mało mi nie zadał, mam i tak całe H P.
No.
No zaraz będę. Kurde, na mida by się przydało tutaj.
Za dużo Lola!
Nie. Co? No i zabił waszego jednego. Ten facio właśnie.
O kurde.
Tutaj jest wasz, tutaj jest wasz, dobra, idę na niebieski.
Ej, tylko ja prawie żyję z mojej drużyny. Ja z gostkiem.
No, ten twój gostek jest na środku i się obudował jak debil ostatnio, ale okej. Nie zabijam go.
Chodź tutaj na moją wyspę, chodź tutaj na moją wyspę.
Czekam. Okej. O nie, Lopez. Lopez jest najgorszy, on mnie zabije.
To chodź szybko na moją wyspę. Ja...
Tak, on ma... Ej, uważaj na Lopeza, on idzie do ciebie chyba.
Nie, nie idzie. Powiedz, kiedy be- ty będziesz ze mną i- do mnie iść.
Ja, sobie, ja do ciebie nie mogę iść.
Czekam na ciebie.
Ja do ciebie nie mogę iść, bo ja nie mam... Bo ja dedłem.
Aha.
No nie zabijaj złot!
Tylko ja żyję w mojej.
O fuck. Jakiś kurczak tu przyszedł, wynocha ty kurczaku jeden. Kurczak, który ma zbroję, jeszcze przegrywa z tymi, co łap, łapki mają.
No serio.
Zwaliłem go? Nie, nie zwaliłem, ale ucieka. To dobrze.
Mam pięć ironów. Powiedz, kiedy będziesz mógł do mnie iść, to ja tutaj, tutaj wiesz.
Kurde, on mi... <coughs> No. Nie wiem, czy do ciebie w ogóle pójdę, ale spróbuję.
Mam kilof najlepszy.
Nie wiem, po co ci kilof, ale okej.
No żeby szybciej niszczyć, żebyś mógł do mnie ten.
Dobra, i se kupię jeszcze armor i już idę do ciebie.
Dobra. O i wybaczcie, że on tak dziwnie mówi, że nie wymawia R, ale ma taką wadę.
Ty też masz czasami.
No czasami.
No, nawet, nawet w sumie nie, w sumie nie. Nie wiem. Idę do ciebie, już idę.
Dobra, patrz, kiedy już będziesz blisko.
Lecę. Ty sam zostałeś, stary.
Wiem właśnie. I to ty idziesz tutaj?
E, to ja. Siema, przyszłem.
Ej, to moje, moje żelazo.
Złodziej ze mnie.
Wow, ile żelaza. jedenaście żelaza mam.
Czekaj. Mm, ja też chcę mieć żelazo. Stary, mam jedno żelazo. Ja, my tu potrzebujemy się wykoksić, a nie. Wiesz co?
To zbieraj. Ja i mogę ci dać cztery.
Wiesz co? Tak...
Dać ci cztery?
Mm, nie, no nie musisz aż tyle.
Bo mi, bo mi, bo mi nie, już nie jest potrzebne. O, chodź, jeszcze trochę jedzenia dam.
Dzięki.
Chodź, chodź. Łap.
Ma, daj, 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 daj.
Stak, bo ja, ja mam y, stak i jeszcze dwadzieścia pięć.
Okej, <laughs> okay, ja zjem. Ty, no nawet jest pożyteczna, ale trochę. Okej, co potrzebujemy? Zbroja? Nie, na, zbro na zbroję to ja nic nie będę majnować.
Hmm.
O Boże, jedno żelazo potrzebuję.
Ja się bardziej boję, bo...
Chcę jakiś... Ja sobie kupię jakieś...
Ja się boję, że też... Ej, ej, łap kilof, rozkopiesz mi, jak będę biegł, okej? Bo ja idę po złoto. Ej, rzuciłem ci kilof tutaj. I, albo chodź ze mną, bo mi tam...
Dobra. Ale...
Czekaj. Albo nie idź, czekaj, nie idź.
Nie, to ja pójdę, ja pójdę.
Dobra, pójdź po złoto.
Wiesz co? Pilnuj mojego złotego miecza. Z tobą jest.
Dobra, a ty idź. Idź, przynieś nam pożyteczność. Potrzebuję przynajmniej trzy golda.
Jesteśmy więcej. Ale tam twój się zakopał i... A w sumie tylko już nikogo nie ma.
Ale, ale on już nie żyje.
Lopez. No, to będzie trudno zdobyć tyle żelaza, wiesz czemu?
Jakie, jakie żelazo?
No złota. Bo mam jeden.
Czemu?
E. Aha, laki Sywera.
Powiedz, kiedy już będziesz szedł.
Czekaj, bo Laksywera jest, ja się boję. Dobra, ja uciekam.
Do mnie?
Laksywera to... Nie, bo ja, ja mam Laksywera, ja mam jednego golda.
O, idę, idę już. Nie, nie ma laku.
Masz. A w sumie nie ma, czekaj, idę jeszcze.
Zaraz będziemy musieli z żółtych tam rozwalić troszkę.
Czekaj, do... Ty, dobra, dobra. Nie, żół, żół, u żółtych jest jeden cheaty, to wiesz.
A, to nie. A u czerwonych tylko ja żyję.
A u niebieskich tylko dwóch. Jednego chciałem zepchnąć, ale nie da się. Czy on się nie da. No, dwa złota idę.
Potrzebuję przynajmniej, czekaj, zobaczę. Trzy, trzy. Potrzebuję.
No to mam... On jeszcze dwa.
Dobra. Szybko daj.
Dałem. Uuu.
Jest. Mam już. Patrz. Dum, dum, dum.
Ja też chcę, ale nie, dobra. Później, pójdę później. Ja sobie armor kupię. To sobie kupię. Okej.
Ja idę się kopać do żółtych.
Nie do... <laughs> Dobra, tam. Jak chcesz.
Ale zobacz, co ja robię.
Jak chcesz zginąć, to okej.
Chodź ze mną.
Okay. No czekaj, jak się dokopiesz, to wtedy pójdę. Ja idę tu robić pojedynek na środek.
Dobra. Dobra. Chodź, kiedy będą do mnie szli na bazę.
Niebiescy to fik. Niebiescy to fiksie. A w ogóle skąd on ma ten miecz? I skąd oni mają takie miecze?
Wszyscy?
Niebiescy mają cheaty, to już w ogóle. Wiesz czemu? Bo jeden miał y, ten miecz, który ty masz, a chociaż się ani razu nie byli na środku. Czekaj, idę do ciebie szybko.
Szybko, ja już jestem blisko.
Szybciutko. Staj, moi to w ogóle jacyś nie ogarzy, stoją i w ogóle. Tam.
Ej, chodź, ja już jestem, ja już jestem tutaj i na, już jestem prawie u nich.
Wiesz co, to, to ja będę miał zero I Q, ale okej.
Ale chodź tutaj do mnie.
Okej. A do ciebie chyba poszedł Facio. Weź mnie rozkup tam.
Co? Jest, jest tam ktoś?
Nie ma. Weź mnie rozkop.
A idę, idę już.
Już nie musisz. Elo.
Co? Dlaczego ty nie masz seta?
No bo zginąłem.
A.
Ja idę się, idę u ciebie się do, gospodarzyć.
Dobra.
LOL! To rozumiem, takie bogactwo. Bogaty jesteś, stary. Ja nie wiem, czemu zostaliście sami z Faciem.
Ej, oni piszą do żółtych.
Ja już tu się go stop... Dobra. Czekaj, ja sobie jeszcze kupię dwa refy, może. Jak mi wystarczy czwartego. Masz refy?
Nie.
Tu idę ci kupić.
<gasps> Widzę gostka. Ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam!
Kupię ci jednego F. Kupię ci jednego refa?
Aha.
Dobra.
Ej, u tych, tych, u, u żółtych jest jeden na wyspie.
Jeden, właśnie.
Żelazo! Za ile są refy?
Yy, co?
A, refy za... O, mam trzy refy. Chcesz, chcesz jednego?
No daj jednego.
Łap. Jakie bogactwo na tej wyspie. Szkoda, że mam tutaj takiego czegoś, żeby kupić sobie dodatkowe życia.
Idziemy tam? To trochę było bez sensu, ale okej.
Ej, ja już jestem blisko, bardzo blisko.
Ja idę z tobą.
Ale jeden na wyspie jest u nich, ale on chyba ma A F K. Ale ty, ty się ko, bo ja, ja wiesz.
No to daj ten.
Łap.
Mhm. Tak, jednego mi dał.
Już.
Daj.
Co, nie dałem ci wszystkiego?
No nie dałeś.
Czekaj. Łap.
No to... <laughs> Co ty robisz?
Go.
Co ty robisz z moim życiem? Shift. Dawaj shifta. Nie, dobra, nie ma A F K.
O, on wysadza.
A ty.
Czy on wysadzał będzie? Ej, zrób tutaj tak.
Czekaj, bo on może mieć łuk, ja uciekam.
Wiem, ja się boję. Ej, to weź tutaj nas zakobluj.
Ja?
O! O, ej, czy on nas nie widzi? Ej, bo y, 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 nie ruszaj się w ogóle. Kop się, dawaj kop! O, poszedł sobie.
I zniszczymy im, im łóżko.
On na serio nas nie widział.
Serio?
Aha.
Tak, serio, serio?
Dobra, już, już.
G G, dawaj. G G.
Ej, ej, tutaj, tutaj jestem, pomóż!
Czemu?
No bo ja nie mogę tam wejść.
Boże.
O, jest, weszłem. <gasps> O, ile żelaza! Ej, dobra, gdzie jest to łóżko?
Daj kilof, daj kilof swój.
Ej, idą, idą!
Daj kilof, a nie!
Łap! Ej, idą!
No to klep go.
Pomóż!
Dobra.
Ej no! Pomóż!
No Jezu!
No ja mam mało H P. Ej, ty, ty, ty ich klep, ja znajdę łóżko.
No to je cefa! Je cefa!
To, to... Zniszczyłeś im łóżko, dobra.
A, to wbijaj se. Idę.
Ej, chodź tutaj z bloków.
O, o.
Dawaj bloki. Ej!
Jezu! Jakie z nich noby! Boże, łuk se kupują. No <laughs> nie, no nie! Jezu. Mnie wkurza, jak oni grają se z łukami. Jak jakieś, nie wiem.
Ej, weź coś zakobluj!
No.
A!
Ej.
Wbijają się! Bum, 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 bum!
No nie! Zrzuciłeś mnie!
Nie moja wina, że się wbiłeś.
Ale rzuciłeś mnie! Idę do ciebie.
Trzeba idę sobie coś kupić szybko. Szybko bloki, bloki, bloki.
Ostatniego nie masz... A w ogóle ty dla mnie taki nubek jesteś teraz, ale okej. Nie narzekam.
Ja, ja ją zniszczę tu.
O. Pomóż mi, pomóż mi, pomóż, pomóż mi.
Boże, już dwadzieścia minut to trwa.
Pomóż.
O, będzie się chyba długo w-, wygrywało, wiesz?
Weź, <laughs> ty nie wygrasz chyba. No, masz małe szanse, bo jak my sami zostaniemy z moimi, no to wiesz. Ty tylko będziesz ich klepać, ja ciebie nie będę klepać. Będę może im utrudniać.
O, dobra, żółci już nie żyją wszyscy.
To dobrze, jeszcze niebiescy tylko. I czerwoni.
Nie.
Nie no, ja będę... Jak... Co?
Czerwoni nie. To ja idę się kopać tam do niebieskich, okej?
Okej, ja tu se u ciebie zarabiam na życie.
O, ja ci idę żelaza. Ej, ja ci i pójdę tam dać żelazo.
Nie, bo mam trzynaście, stary, nie dawaj mi, nie idź.
A ja dwadzieścia jeden, stary.
Nie, <laughs> stary, ja nie potrzebuję, stary.
A, okej, stary.
Super, stary.
Super, fajnie, zarobiście.
Super, super, stary.
Kurde, niebiescy są na środku. Uciekam, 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 uciekam.
Serio, niebiescy są na środku?
Aha.
Dwóch ich jest tam? Czy jeden?
Nie, jeden. Widziałem, że wszedł.
Hmm. Czekaj, czekaj, czekaj. Co mi się przyda, co mi się przyda? E, jedzenie. Brąz.
To ja idę już kopać do niebieskich.
O, ile ja, ile ja kupiłem żarcia. Dobra, idę do ciebie.
Dobra, ja idę, ja idę już kopać się tam do nich. Ja, ja sobie jeszcze kupię tej refilki.
Ja mam sześć.
A ja jedenaście.
Potem ci podam fajny te tekstur pack. Ale nie wiem, czy ci się spodoba, bo mi podoba się.
Dobra.
Wygląda jak normalny, ale mi się podoba ten. Mi się podoba. Jeszcze sobie dodatkowo kupię filki, no spoko. <laughs> No problem. dziesięć F i idę na klepę. A w ogóle oni tu się urządzili fajnie.
No.
Bacona mają! Idę im zabrać bacona!
Dobra. A po co jest w ogóle bacon?
Znaczy nie wiem, skąd oni mają bacon. Chyba my też mamy, ale nie widzimy. Tak, ty też masz bacon. I ja też mam. Szkoda, że nie mogę im zabić baconu. Ty tam jesteś?
Mhm. Nie, jeszcze nie. Zaraz będę.
Proszę. No to idę do ciebie. Myślałem, że się nie kopiesz tam.
Kopię się!
A, bo ty tam...
I tak mnie rzucasz.
No.
Nie, nie weź!
Motherfucker! <laughs>
O, prawie, prawie spadłem, bo nie ten guzik.
Ja ci...
E, co, mi, co się stanie, jak minie czas?
No... <laughs> No nie wiem, każda drużyna wygra.
Aha.
No to losowo bierze. To najwięcej graczy ma.
Aha, czyli ja na pewno nie wygram. Tylko ty wygrasz.
Jezu, jak prawie... Nie, nie klikam tego, bo prawie cię rzuciłem.
Już jesteśmy blisko?
Ja sobie wezmę na mięsko. Boże, na mięsko też nie mogę. <laughs> No my już prawie jesteśmy. Nie wiem jak. Już?
Nie, dobra, tutaj. Gdzie jest łóżko?
Gdzie jest oni?
O, tutaj, tutaj.
Gdzie ja, ja niszczę? A ja!
Nie ma już?
Nie ma.
Hmm.
O, akurat przyszli. Siema! Siema! Ja biję tu babę. Co? Zabiłeś ich?
Tak. Ja kontra zieloni.
A nie, oni opuścili. No, ja, ja cię nie klepię, ja cię zostawiam.
Ja idę zniszczyć łóżko i twoje sklepie, okej?
Jak chcesz niszczyć, to sorry.
Ej, no weź, bo wtedy już nie będzie, nie ma sensu grać.
Już.
I tak już koniec za dwadzieścia sekund.
I tak moi już idą po ciebie.
Co?
Zaraz im napiszę, że jesteś u niebieskich.
No to pisz. O, X-Taxi!
Siema, nie klep mnie.
dziewięć, dziesięć, osiem. Powrót do lobby zaraz.
A nie, będzie remis, stary, będzie remis. A.
Jest! Dobra, chodź, się pożegnamy.
No to jest, remis był.
Chodź tutaj do mnie.
Chodź do niebieskich tam.
A chodź się pożegnamy, dobra. Tylko damy jeszcze niebieskich weźmiemy. A dobra, nie da się. Gdzie ty? Jestem przy niebieskich, dobra. Myślę, że wam się podobało.
<laughs>
Na razie, cześć!